No ale patrz, w jakim on jest dzisiaj stanie. No nie wiem, czy będzie chciał z nami iść.
No to spytaj go.
Krzysiek!
No.
Stary, może byś dzisiaj wieczorem z nami wyskoczył do kina.
Nie mam ochoty.
Ale przecież i tak siedzisz i oglądasz telewizję.
Nie oglądam telewizji, tylko się gapię w telewizor.
Słuchaj, a może zrobimy dzisiaj kolację? Razem z Moniką coś ugotujemy?
O tak, zrobimy taką romantyczną kolację dla naszych mężczyzn.
Właśnie.
No.
Hmm?
Droga wolna, wiecie co, gdzie jest w kuchni.
Krzysiek, możesz przestać być takim gburem?
A może ja po prostu jestem gburem? Pomyślałaś o tym?
Przestań. Pójdziemy gdzieś wieczorem?
Nie chcę nigdzie iść i po wczoraj nie mam w ogóle ochoty nikogo oglądać.
Stary, ale dramatyzujesz.
Mela, to tak jakby do ciebie na otwarcie nie przyszła żadna klientka. Albo nikt nie klikał twojej aplikacji, Kacper. Co, co ja wam będę gadał?
Kurde, naprawdę go siekło, że nikogo z nas wczoraj nie było.
No wiesz, no byłam tylko ja. Później przyszedł jeszcze Konrad, ale dla nich to było za mało. Oni nawet nie zagrali.
Jezu, tak mi go szkoda.
No mi też, ale z drugiej strony jemu się nie załamała jakaś wielka muzyczna kariera po dziesięciu latach, tylko po prostu nie wyszedł im jeden pierwszy koncert, no. Bez przesady.
Zobacz, ile on dla niego znaczył.
Wiem. Ale kurczę, nie chcę się czepiać, ale wydaje mi się, że jak się chce być muzykiem, to trzeba mieć twardszą skórę.
Co?
No, co mogę zrobić, żeby ci poprawić humor?
Nic nie możesz zrobić. Przyszedłem się tu schować, żebyście nie musieli mnie oglądać.
Przesadzasz. Na pewno jest coś, co mogłoby ci poprawić nastrój.
Nie sądzę. Olałem grubą kasę w firmie ojca, żeby się spełniać muzycznie i okazuje się, że nie ma nawet dla kogo grać. Monia, powiedz mi coś, tylko szczerze.
No.
Czy twoim zdaniem popełniłem błąd?
Ale z co? Z czym? Z koncertem? Z zespołem?
Czy powinienem zostać w firmie ojca? No powiedz, przecież nie będę zły.
Okej. Uważam, że popełniłeś błąd. Przepraszam.
Świetnie.
Ale no, nie zrozum mnie źle. Ja chcę dla ciebie dobrze. Jeżeli ty podejmiesz taką decyzję, to ja będę cię wspierać we wszystkim, ale jeżeli chcesz znać moje zdanie, to...
Czyli twoim zdaniem powinienem się znowu wbić w garniak i chodzić pospinany, tak?
No, ale tego też nie powiedziałam. Przecież można to jakoś połączyć. Pracę z graniem. No, pff, wieczorami, weekendowo. Jest dużo opcji. To jest tylko hobby, a nie prawdziwa praca.
A przyszło ci do głowy, że ja się już napracowałem? Że chcę odpocząć, robić coś, co mi sprawia przyjemność, chociaż przez chwilę.
Krzysiu, jeżeli tak ma wyglądać twoje szczęście, to ja nie wróżę ci dobrej przyszłości.
To fantastycznie. Bardzo ci dziękuję za wsparcie. Jesteś niezastąpiona.
Ale gdzie ty idziesz?
Przejść się.